Rozpoczęcie sezonu. Wysoka woda jest, ale trzeba próbować, nie? Trzeba założyć przynętę pierwszą. Ciemna woda. Chyba wrzucimy pomarańcza na próbę. Zobaczymy, jak go będzie widać jeszcze w wodzie. Zobaczymy pomarańcza. Ciężko dzisiaj będzie połapać. Wysoka woda. Dużo będzie przepraw na pewno. Wszystkie rzeczki jakieś małe schodzące z pól, jakieś rowy powylewane, łąki pełne wody. No i zobaczymy, no. Może być tak, że ta ryba po prostu na takiej wodzie ona szybko może zejść. Przy pierwszych śniegach ona już mogła zejść. To też był stan dosyć wysoki. Ale wczoraj coś powiało, może świeżej ryby wejdzie. No i trzeba próbować. No. Widziałeś, co to było? Kormoran. Widziałeś go? O ty kurwa, jak on tutaj lata, to...
Kormoran też ma rozpoczęcie sezonu.
Tak. Najgorsze darmozjady. Zmienimy woblera może na coś innego. Jest naprawdę ciemna woda. I może spróbujemy na flagowca chwilę rozcinać, nie? Trochę przeziębiony jestem, ale 1 stycznia nie można sobie odpuścić. Dobrze, że nie wziął na przynętę ten kormoran. No widzieliśmy teraz właśnie spław. Cała wyskoczyła. Taka nieduża ryba z 60 cm.
No halo. No nic, próbuję i duża woda, nie?
Wydaje mi się, że ta wysoka woda sprawi, że dużo osób będzie głównie podróżować.
Wszyscy bardziej będą preferować na górę, tam gdzie jest niższy stan wody, bo nawet przy takim stanie wody podwyższonym to będą mogli coś chociaż popróbować. Nic, ale jednak zmienię tego woblera. Do koloru wody mi się on tak niezbytnio widzi dzisiaj. Próbuję na tego.
Jak Ci się na razie podoba rozpoczęcie 1 stycznia?
No zawsze jest 1 stycznia fajny, nie? Nowy sezon, nowe zmagania. Nigdy nie wiadomo, co jest w wodzie, nie wiadomo, co się złapie, nowy sezon. No i każdy czeka na wymarzoną rybę, nie? Pierwszego zawsze. Żeby tylko chciała wziąć te jedno branie.
Co, zmiana miejscówki, nie?
No, zmiana miejscówki, trzeba próbować dalej. Czekać na tą godzinę jej, żeby chciała brać. I na tą rybę, która jest aktywna, nie? Był spław, okazała się cała, no ale nie była chętna. No i dzisiaj myślę, że wszyscy będą mieć problem, żeby połapać. I szukają, przejeżdżają, przyjadą, popatrzą, rzucą 2-3 razy. Ale no są takie warunki, jakie są i wszędzie praktycznie będzie podobnie, nie? Wiadomo, czym wyżej będzie niższa trochę woda, ale na samym dole to już w ogóle będzie pewnie mega woda.
Siedzi. A, ładna.
Pomarańczowy. Z pomarańczowym brzuchem. Za płytko trochę schodzi. Przełożymy na co innego jeszcze. Dorado też płytko chodzi. Chyba flagowca weźmiemy.
Co ty, przeziębiony? Na rozpoczęcie przyjeżdżasz? Trzeba było się przygotować. A nie.
Tak. Właśnie 2 dni przed mnie złapało.
Schorowany.
Już dzisiaj trochę lepiej. Ale 1 stycznia ominąć? To chyba wędkarz, żaden wędkarz trociarz by sobie tego nie odpuścił.
Ze szpitala też byś uciekł?
Co pewno tak. No nic, ja tego nie chcę. Mhm.
A, jest druga. No, kelcik wychudzony trochę, ale...
O, tak. Węgorz bardziej.
Wiesz co, ta wysoka woda utrudnia łapanie, ale miło jest zobaczyć tyle wody w rzece.
No, z jednej strony miło, a z drugiej strony ta ryba z tą wodą może też szybko pójść. To nie do końca tak miło. Idziemy tutaj, zobaczymy jeszcze kawałek do góry. Z samego rana w jednym miejscu były dwa spławy, a teraz przez ten czas nic nie było widać. Coś się zaczepiło. No, przynęta uratowana, ale ster od uderzenia się wyczepił. Nie?
Ale jaki ładny, uśmiechnięty teraz ten woblerek jest.
Tak. Będzie trzeba było ster dorobić.
No nic, jakieś straty muszą być, nie? Wróciliśmy na miejsce, tam gdzie rano się ryba spławiała. No i zobaczymy, czy będzie chciała może po południu współpracować. Ale jak nie,
Jeszcze może wieczorem do mnie na randkę przyjedziesz, co?
jest ryba. Widziałeś? Dawaj podbierak, Tomek. Dawaj podbierak. Muszę jej trochę popuścić. Poczekaj. Puść, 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 puść. Kurwa, zawinęłaś.
Jest!
Aha.
No stary.
Mówiłem, że warto wrócić. Samica, tak? Samica, no. Czy samce?
To może komplecik, co?
No może być, że pod wieczór będą. 60 centymetrów. 60 centymetrów. Dobra, samiczka wytarta. Ładna. Ryba wraca do wody. Samiczka 60 centymetrów. No, można powiedzieć, że sezon zaczęty. Żywota idzie od razu. O, jak strzał. Poszła.
No stary. No stary! Dawaj, piona. Wracaj.
Rozpoczęcie jest.
No już myślałem, że nic z tego nie będzie.
Nie? No, ciężko było, ale jednak się udało, nie? Był tutaj spław z rana. No i ciekawe, czy będzie chciała współpracować, nie? I w pierwszym rzucie wobler podeszedł do brzegu, czułem, jak trąciła. Za drugim razem poczułem luz, chwyciła, przyciąłem, siedzi. Jednak się nie myliłem, że czasem warto wrócić, jeśli ona tam jest, nie?
Dokładnie.
No nic, spróbujemy dalej, może to jest ta godzina właśnie.
A gdzie ona ci uderzyła?
No tutaj stała przy samym brzegu, no.
Przy twoim brzegu?
A ona właśnie, jak byliśmy z tamtej strony, się spławiła. No ale z tamtego brzegu jej nie odpowiadało, żeby, wiesz, chciała uderzyć, nie? Bo stała z drugiego brzegu, nie miałem jak jej przytrzymać przynęty. A z tej strony, widzisz, przytrzymanie i uderzyła, nie? Trąciła. Drugi raz luz żyłki i do dołu siadło. Cięcie. Jest. Jak jest samica, to gdzieś musi być samiec. Trzeba Poszukać go, nie? No nic, wracamy. Mało czasu mamy. Godzina czasu łapania jeszcze została. Może akurat. Było? Coś trąciło.
No, widziałem branie na wędce.
Widziałeś?
Widziałem.
Hmm? Ciekawe.
Puszczałeś w tym samym miejscu?
Tak.
I co, nic nie było?
Nie ma nic, żadnego zaczepu. To była ryba. Trąciła. Odgoniła. Za ostre uderzenie. Jest! Mówiłem, że to ryba. I ta jest większa. O! Dawaj podbierak, Tomek. Daj ten podbierak. Nie? Kurwa, spadła.
Ja pierdolę.
Ta była ładna. Ajajajajajajaj.
Wobler na gałęzi wylądował.
Słabo się zapięła, wiesz? Mówiłem, że trąciła, bo to uderzenie było dosyć silne. Ajajajajajajaj. No widzisz, tu jest takie miejsce, że ciężko ją dociągnąć do brzegu. Brania zaczęły o 13 i będą do 14, może do 15 i tyle. Pod sam wieczór. Z rana nie chciała, nie pokazywała się, a teraz po prostu zrobiła się aktywna. A może to ten samiec, który miał...
No może. Nie gadaj.
Nie, zaczep. Gałąź. No nic, no już jak ona zeszła, to już trzeba przejść dalej. <coughs> Smutno, że spadła.
<laughs> Przed chwilą byłeś zadowolony, bo była ryba na rozpoczęciu, a teraz już jest smuteczek, bo mogły być dwie. <laughs>
No mogły być dwie fotki, nie? Zawsze, wiesz, fajnie mieć komplet jeszcze na rozpoczęciu, to w ogóle jest mega. Jest. Jest ryba. Trzecia dzisiejsza. A kurwa, zeszła następna. Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Trzecia ryba. Ajajajajajajajaj. To jest to, że nie ma jak tu dobrze do niej podejść. Na takiej stanie wody. Aj. Przytrzymałem. Czułem, jak trąciła i zaraz poprawiła. Ale jakoś, widzisz, bardziej bokiem uderzają, nie? Aj.
A duża była? Czułeś na kiju?
No, ta była ładna. Już trochę za, może było za sprzęgło za bardzo popuszczone, nie? Ajajaj. O, od razu do dołu. Jednego roku miałem 3 srebrniaki, ale to luty.
Na jeden dzień?
Tak. Ale to był lód. I też w ciągu godziny, może półtora. Aż mi się ciepło zrobiło od tych holów. W sumie ryba, 5 minut, następna ryba spadła. Minęło następne 5-10 minut, następna ryba spadła. Widzisz, ta się zaczepiła za górną kotwicę, rozgięła trochę. Tak, teraz ostatnia. Zobacz. Ale siadło.
Ale już mi dzisiaj nie podniosłeś.
Nie to samo. Ale siadło.
Kurwa mać. Nie chcę go wybić. Nie. Dochodzi do kołka i chuj. Jest za kołkiem. I wtedy wiesz, leci.
Ciekawostka. Tyłem.
No.
Myślisz, że teraz pójdzie?
Czasami to zdaje egzamin.
To co, kończymy na dzisiaj?
No kończymy, już 15 dochodzi, już szaruwa się robi. Ryba była aktywna, no godzinę czasu można powiedzieć. Trafiliśmy od 13 do 14. Były brania. No a teraz już zamiast te trzy były ryby na kiju, jedna wyciągnięta. I tak poza tym już nic. Fajne rozpoczęcie, bo jest ryba wyciągnięta, wypuszczona i dwie przetrzymają chociaż chwilę, nie? Ładne ryby były większe od tej, co była wypuszczona, ale no w takich warunkach było, że nie było jak dobrze tej ryby zaciąć. Może to jest ten powód, że zeszło, nie? No cóż, pierwszy dzień w nowym roku uważam za szczęśliwy. <laughs> No.
No.
Zobaczymy, co będzie dalej, co przyniosą następne dni. A na dzisiaj kończymy.